Skakuj do tego.
Be prepared.
Dobra, to smokiem.
CTP, CTP. I'll open with smoke.
Ja jebie. Nie no. Nie ma, chciałeś przeskanować tutaj typa? No to patrz. Stawiamy się, skanujemy. I chuj, żyje. Może tobie wyjdzie. Powodzenia.
Good?
Przebieg jeden. Let's go.
Nie mam parówę, jestem padam, nie? Jestem na strzała tutaj.
Nie.
Top.
Ja idę do.
Daj mi.
O kurwa. Nice.
Niezła nowa.
Teraz kiwka kolejna.
Main i gen chyba. Ale szefem jesteś.
Nas, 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 nas.
Case belts.
O!
A oprócz mnie?
One enemy remaining.
Łatwo, dziękuję.
Dobra, już tak się poczułem, taką tubę dałem, już nie ma mocnych na mnie. Już daszuję do przodu. No i chuj. Idę się przejść.
<laughs> Kto tak pikuje, kurde? Po co on tak pikuje bez niczego? No to jest normalne, kto tak robi, kurde?
Spike leży na środku.
Fight out.
Trzy dusze. Został jeden wróg.
Widzę tej gry komputerowej jebanej.
Pierdolony Valorant.
FF, why will we play 4v5 on a fucking split?
Zamknij pizdę, shut the fuck up, okej, okej? I'm on queen.
Jeszcze szalony szczeka do tego.
Don't pick.
Minus 80. Dobrze, widzisz?
Nie.
Dash side.
Cage triggered. Spike planted.
O, graffiti. Graffiti jet, graffiti jet.
3 out of 5.
Default?
One enemy remaining.
Close city.
1 HP.
Last player standing.
Minus 40, minus 40.
Camera taken out. Cage triggered.
Cypher u mnie.
Chodzi garaż, 56 mniej. No ja tak padam dziwnie. I był mid, zabijał mnie w garażu. 77 mniej, 66 mniej.
No
We trap chambera.
Jeszcze Jetka side już.
No.
Heaven, heaven one. Heaven one.
Widzowie, mówiłem kurwa, że nie lubię Skye kiedyś. Czy nie mówiłem?
Oh, we can lose eco.
Siema, zastanawiałeś się, jak użyć ulta Omena? Już ci pokażę, jak to zrobić. W pierwsze tempo pingujesz sobie tutaj, teraz dajesz smoka do ventów, jeszcze raz sobie pingujesz. Pyk, fleszyk. Szybko spamujemy X, tepujemy. I kurwa wiedzą o nas. Nigdy mi to nie wyszło!
Dam sobie jakąś agresję. Miał karambita, wiesz, to by lepiej siadało. Tylko robię, nie jestem jetką, a chciałem na updrafcie polecieć. Kto to patrzy? No zamknij pizdę! Daj mi się rozgrzać. Daj mi się rozgrzać.
Leży.
Nie mam jak na razie, czekaj. Jak rozwalę Kajo, to mam. Ale ja miałem, kurde, Ja miałem Toreza.
Ale to... Heaven, heaven, heaven. Heaven dwóch jest, kurwa, gina.
Shorta, shorta ci już, shorta już.
Został jeden wróg.
Gotcha.
One enemy remaining.
Hold on to your hats.
Hit. Jebany hit.
B, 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 B.
Zostało 10 sekund.
Patrzcie w niebo!
He can pick. Nice.
Został jeden gracz.
Nice.
O stary, ale się obsrałem! Ja pierdolę.
Omen za genem. Leży. Short jeden.
Wyszedł z shorta.
Leży.
Zarapam ją. Czekaj, cofam.
Leży.
KO był B, KO był B dawno.
Weźcie, zaplantujcie.
Leży. Czy zasmokowałeś ten garden w ogóle, byku? Tutaj.
Daję wall w górę.
Daję flash za wall.
Wróg padł.
Sniper was on city A.
Zginąłem od swojej broni.
Mam spajka.
Out.
Wow.
Pierwszy kill.
Oh shit.
Close, close left.
Mówiłem kiedyś, że kocham Skye? Kocham ją, naprawdę. Kocham Skye.
Nie wchodźcie mi w drogę!
No. Wchodzę. No, no.
Nie żyję. Został jeden wróg. Głupiec. Wracaj gdzie twoje miejsce. Do piachu.
Pierdolone narkotyki wciągają tak, że to jest tak uzależniające, masakra.
A raczej na spajku.
Mhm.
Został jeden wróg. Czwórka. Blokuję wizję.
Solid macie.
Unlucky.
Plecy to.
One enemy remaining.
Nice, super rocket.
No nie?
No to Waliza uczy i bawi.
Ja już zacząłem grać, to ja wiem, nie?
Wow, to dobry Waliza jesteś. Chociaż?
No i co teraz?
No i teraz na przeciw E, najedź sobie na tego smoka. Myszką.
Kurwa ty, ale żeś dał ty. Miejsce do schowania się.
L21.
Ty, coś mi tutaj w jakimś świecie innym jestem.
Ej, jeszcze.
Screeny, screeny, ty.
Macie wandalka tam.
A jak z tego wyjść? O, X-em, dobra.
Brata, gdzie ty jesteś?
Idę.
Smoki ci rzuca, kurwa, ty się
A dobra, a, przepraszam.
A C do czego służy?
Do wciągania.
Został jeden wróg.
No ona rzuca, ty! Ona cię ograła na moc chyba. Ona tu jest.
Zostało 30 sekund.
Przekombinowałaś.
Spike podłożony.
Przekombinowałaś moim zdaniem.
Helikopter, kurwa! Mam przejebane.
Dobra, no Prime oddaję.
Oddaję.